Witam, 30 maja. Słuchajcie, dziś przerzedzanie chemiczne Goldena było i Gali. Golden w takim, jak widzicie, stadium, 150 gram benzynoadeniny na hektar. Nie będę tutaj trzaskał nazwami produktów. Substancja aktywna wystarczy. I widzicie, są duże zawiązki, są mniejsze zawiązki. Mierzyłem to przed weekendem, było 8, maksymalnie 10 mm. Teraz sobie to przemierzyłem z rana i to już wskoczyło w większości na 12 mm. Więc taka, a nie inna decyzja o przerzedzaniu. Ale zobaczymy po drugiej stronie, jak to wygląda. O. Więc tak te zawiązki wyglądają. I tu poszła sama benzynoadenina. Zobaczymy, jak się to zróżnicuje, jak to odpadnie. Idziemy jeszcze na starszego goldenika. Zobaczyć, jak to tam wygląda. No i tu na starszym goldenie też jest towaru, wisi. Zobaczcie. Gdzie byśmy tam się nie tyknęli, to ten golden jest. Sporo jest już takich na odpadzie, które spadają. Widzicie, na starszych listkach znajdziecie parcha troszkę, ale już przypalony. No i tak, poszła benzynoadenina. Wkleję Wam tam w górnym rogu którymś, bądź prawym, bądź lewym, jak to w zeszłym roku wyglądało, żebyście mogli sobie porównać. W zeszłym roku te zawiązki były troszkę większe i w zeszłym roku poszłem z wyższą dawką, bo dałem 180 gram benzynoadeniny. Bardzo fajnie mi to przerzedziło, bynajmniej jak dla mnie. Owoc był bardzo fajnej jakości, bardzo, może nie tak bardzo gruby, ale gruby i było go dosyć sporo. Także tak by to wyglądało. Tu jesteśmy na gali. Przerzedziłem. No mam nadzieję, że któreś z takich się tu przeróżnicują. No mam mały kawałeczek tej gali, więc tutaj wcale mi to tam nie wadzi jakoś. Może się nauczę przerzedzać tą galę. Więc to jest taki bardziej kawałek sadu testowego niż produkcyjnego w tej chwili. Tu jest raptem 700 drzewek na próbę. Zobaczyć, jak ta ziemia tutaj Czy podpasuje Brookfieldowi ziemia, czy nie. Zobaczymy. Także benzynoadenina 150 gram czystego składnika na hektar. Dlaczego taka dawka? Dlatego, że robiłem to razem z Goldenem. Siemanko, cześć wszystkim. Troszkę się spóźniłem, no bo w dwóch sklepach nie było, potem dopiero zadzwoniłem, weszłem na stronę producenta, zamówiłem u producenta. No i co, trzeba by stary domek wymienić, wstawić nowy i tyle będzie w temacie. No. W piątek tato zawiesił u siebie tam na Jonagoldach i w ciągu 12 godzin złapało się 67 owocówek. Ja się fajnie wstrzeliłem w zeszłym tygodniu, robiłem zabieg na mszyce, na zwójki, więc teoretycznie wstrzeliłem się również w owocówkę. Chcąc nie chcąc oczywiście, wstrzeliłem się w tą owocówkę ze względu na to, że no przy okazji i mospilan, którym robiłem, zwalcza też owocówki. Mamy owocówkę zawieszoną, zawieszę też tam na innych kwaterach, tak jak w zeszłym roku. I będę się Wam starał no, pokazywać mniej więcej raz w tygodniu, jak to, co to na tych pułapkach wisi. Cześć, witam w sadzie. Zaczynamy cykl pułapkowy. Owocówka w sumie 12 godzin od łowu. Świeża pułapka wczoraj założona. No i zobaczcie, taki jest efekt. Już policzę. No, mamy tu 40 owocówek nałapane. Więc próg szkodliwości na pewno przekroczony. No, już Wam pokazuję, jak tu Prince wygląda. Słuchajcie, tak to wygląda. Jak widzicie, tu tych zawiązków troszkę więcej było. Poróżnicowały się. No, to co odpadło, już Wam pokazuję. To jest coś takiego. Jeszcze opad czerwcowy, więc mam nadzieję, że te pojedyncze, które tu są, zostaną. Na drugą stronę. Miałem tu wjeżdżać z przerzedzaniem, bo to bardzo mocno kwitło, ale jednak nie zostało to przerzedzone. I to chyba była dobra, raczej była dobra decyzja. No bo jeszcze mamy opad czerwcowy, nie? Przed nami. Dobra, lecę dalej. Jeszcze Wam pokażę siatkówkę. No i tu jest siatkówka. Siatkówka, słuchajcie, jest jedna tylko. No i tyle.
Spróbuję Wam wkleić jakąś kartę, jak to wyglądało w zeszłym roku, mniej więcej o podobnych datach, więc będzie jakieś porównanie do zeszłego roku. Kto będzie chciał, to sobie ten zeszłoroczny film tam odtworzy. Na dolnych kwaterach też tam zostawiłem dwie pułapki, więc to będzie później. No i na dolnych kwaterach z wujka siatkóweczka pusto i owocówka, owocówka, dwie sztuki. Dwie sztuki. Dobra, jak tu jesteśmy, to jeszcze do Prince'a zajrzymy. No to jesteśmy przy Prince'ie. Nie będę tam gdzieś daleko się zagłębiał. Pierwszy z brzegu rządek. O, będzie coś opadu. Tu jest dużo słabszy, dużo rzadszy. Ale widzicie, tam gdzie coś jest, drzewo ma moc pompować. Drzewo ma moc pompować, więc jest dosyć, dosyć duży ten zawiązek. Oczywiście na chorym drzewie macie full zawiązków. No i Prince tutaj ładnie wyrósł, znaczy ładnie wyrósł. Mogłoby go być troszkę więcej. No ale niestety taki to urok takiej pracy. Nie, jest go coś, także tu nie ma co się załamywać, że nie ma. Jeszcze jakieś takie porażone czymś. No ale widzicie, jak są, to są w kupie ładne zawiązki. Obok dwójeczka, jakiś badyl. Coś tam tego będzie. Ogólnie rzecz biorąc, co do pułapek feromonowych, co do domków, zachęcam. Stawcie chociaż po jednej na gospodarstwo, żeby mieć jakiś podgląd na to, co się dzieje, bo można sporo kasy oszczędzić. Ja w sumie po sklepach się tam nigdzie nie doprosiłem, więc sobie zamówiłem prosto od producenta. Macie tutaj stronę, można sobie ze strony zamówić.
I w ciągu, bodajże mi przyszło w ciągu 3 dni. Jeśli to się zamówi z początkiem tygodnia, no to macie środa, czwartek jest u Was. Zachęcam do zakupu, nabycia, nie wiem, zaopatrzcie się w pułapki feromonowe. Można oszczędzić na tym sporo kasy. Macie wtedy mniej więcej celowane, no bardziej celowane zabiegi. Pułapka w sumie nie kosztuje dużo. O ile pamiętam, to na owocówkę wyniosło mnie to około 40 zł za kompletną pułapkę na cały sezon. Zwójka, siatkóweczka była coś droższa, bo feromon jest droższy, więc tam wyszło około chyba 50 zł. Nie są to duże koszta, a ułatwiają życie. Naprawdę ułatwia to życie. Zachęcam w dalszym ciągu do subskrybowania kanału, komentowania i trzymajcie się. Cześć!